Cześć, witamy Was w przygotowaniu kwiatów do jesieni.
Bo co będą robić kwiatki?
Spać!
Mhm. Też idziesz do mnie?
Ja też. No, ale nie możemy na siedząco, na kanapie.
To sobie usiądź na kanapie, ja nie chcę.
Tutaj sobie.
No to sobie usiądź. Cześć kochani, tak jak Antek wam mówił, będziemy przygotowywać rośliny do jesieni. W całym domu mamy około 30 roślin, więc nie wszystkie tu przyniosłam i <laughs> jak widzicie wokół jest ich całkiem sporo. Będziemy po pierwsze przeglądać wszystkie suche liście zżółknięte. Będę przeglądać, czy nie <laughs> ma jakichś chorób.
Cześć!
Nie będę wam tego teraz pokazywać, ale będziemy też ostatnie takie kąpanie robić tych roślin. Będę po prostu przykrywać dół reklamówką, żeby już ta ziemia nie namakała, więc to będzie takie porządne też mycie liści. Ostrożnie. Dobra, tylko żebyś nie urwał tego liścia. Super by było. To jest akurat...
A kurwa.
No lepiej by było, żebyś nie urwał. Mamy też takie kwiatki, jak na przykład ta monstera, która ostatnio bardzo podrosła i opierała się o ścianę. Jak widzicie, okazało się, że zamiast stać w pionie, bardzo się przekrzywiła, do tego, mam nadzieję, że zobaczycie, wyszły jej korzenie, więc mamy też taką sytuację, że w niektórych roślinach trzeba po prostu dosypać ziemi, także chciałabym to wszystko zrobić. Na przykład tutaj mam taką dużą monsterę, nie wiem jak wam pokazać, że widzicie, troszeczkę ziemi by jej jeszcze na górze się przydało. Jeżeli chodzi o ziemię, bo często pytacie, jakiej ja używam, więc do tych roślin będziemy używać tej ziemi. Nie jest to niestety żaden film sponsorowany. Jeżeli Substral chciałby mi wysłać jakiś roczny zapas, bardzo proszę. Mamy też kilka palemek i tutaj na przykład już z góry Wam pokażę, że tutaj jest jedna część tej palemki po prostu do wyciągnięcia, bo razem z korzonkiem super, bo po prostu nam uschła, także to idzie do kosza. Będę przeglądać właśnie wszystkie te części. Ty też chcesz coś powiedzieć?
Mamy nawet taki kwiatek.
A ty pamiętasz, jak on się nazywa? Na F.
Fitonia.
Bardzo dobrze, Fitonia. Mhm. Więc dobra, przechodzimy do działania. Idzie Wam pokazać jeszcze.
Mamy tutaj taki nawet kwiatek ten. Jeszcze jeden wam pokażę zaraz.
My mamy bardzo dużo kwiatków, nie?
Ale to podobny do tamtego będzie.
To jest ta sama. Mhm. Tylko tutaj widzisz, na przykład możesz pokazać, że musimy urwać tą część. A więc mamy to przygotowane. Jeżeli chodzi, dobra, Antek Wam idzie pokazać.
I mamy drugą fitonię, a tego będzie tu obciąć, nie wiem. Tutaj będzie trzeba obciąć. Tamto też pokażę tak.
Mamy przygotowany wysterylizowany nóż, którym będziemy obcinać. Mam też tą taśmę, którą będę podpinać kwiatki.
Tak on wygląda.
Zostawię Wam na dole. Mam też paliki, akurat to są paliki kokosowe, które kupiłam w Obi za dla mnie astronomiczną kwotę 21 zł, więc to jest ostatni raz, kiedy je kupuję. W przyszłym roku wszystkie kwiatki będą miały moje własne paliki i po prostu zrobimy je sami z Antkiem, bo za dużo to mnie kosztuje, a te kwiatki będą coraz, coraz po prostu większe.
Nawet mamy nożyczki.
Uważajcie, bo ma was obciąć.
Więc dobra, nie przedłużając, my się będziemy już z wami żegnać i pewnie nas już mniej zobaczycie. Po prostu będę wam robić teraz przebitki, jakim kwiatem, jak się zajmuję. A jeżeli chodzi o...
Ja tylko tu chciałam się.
A on chyba spał i go obudziłeś, wiesz?
Nie, tylko sobie stał z otwartymi oczami.
Aha, no to się wystraszył może ciebie. Jeżeli chodzi o ten ogólny film, jak dbam o kwiaty i tak dalej, i tak dalej, on niebawem się pojawi na kanale, także jeżeli macie jeszcze jakieś pytania odnośnie mojej pielęgnacji, to zostawcie je, znaczy pielęgnacji kwiatów, czy ogólnie kwiatów, to zostawcie na dole, postaram się Wam odpowiedzieć jak najszybciej. Pierwszym kwiatkiem, którym się zajmiemy, to jest właśnie moja monstera deliciousa. I jak możecie zobaczyć, no niestety tutaj jest trochę za mało ziemi, ona się też kiedyś wywróciła, przechylił się też ten palik, przez to cała monstera po prostu tak właściwie leży. Chciałabym ją bardziej spionizować, także dosypiemy ziemi, tutaj przeglądam jakieś takie delikatnie suche rzeczy powyrywam, żeby nie miała takich tutaj jakichś suchych końców. Oczywiście nie przycinamy korzeni powietrznych. No, więc zaraz ją tutaj spionizujemy, trochę ziemi dodam i już Wam pokazuję, jak to wygląda na koniec. W jednym z vlogów pokazywałam Wam, że kupiłam sobie taki rzep i powiem Wam szczerze, że jestem bardzo zadowolona z tego zakupu. Ja go będę używać, żeby przywiązać kwiatka do tego, ale z jednej strony, już Ci pokażę, on jest bardzo mięciutki, dzięki czemu jak kwiatek będzie rosnął, to on się taki dźwięk wydaje, no jak rzep, tutaj mój pomocnik siedzi i mi pomaga.
Zobacz, to ja powiem. I taki dźwięk wydaje.
On jest w środku wyściełany takim filcem, więc bardzo, bardzo będzie też delikatny dla kwiatów. Jak będzie rosnął kwiatek, to nie będzie to uszkadzać w ogóle jego łodyg. No i słuchajcie, monstera jest po chwili gotowa, ziemia jest uzupełniona, jak widzicie palik też jest ładnie wbity, korzenie powietrzne wystają. Te trzy liście zostawiłam po prostu luzem, a tak wygląda tutaj to spięte, to jest ciemnozielone, także tak wyglądają spięte liście. Ten na razie zostaje, bo nie chcę go tak bardzo mocno dociskać, ale przyszłościowo chcę, żeby też jakby należał do tej całej rodzinki, także będę go spinać w późniejszym etapie rośnięcia. No i teraz mamy małą tą palemkę, sytuacja analogiczna, troszeczkę dosłownie ziemi, bo widzicie tutaj po prostu im korzenki gdzieś tam wychodzą, tu przeglądnę, czy nie ma jakichś suchych liści. Wydaje się, że z nią jest wszystko w porządku. A, jeszcze jeden, widzicie, się zasuszony znalazł.
Ja to zrobię.
Ty to zrobisz, ok, idzie mój pomocnik. Tu jest do wyrwania, rączką bardzo proszę, wystarczy rączką. Okej, dobra, a to tą drugą część mama zrobi rączką. No, więc zaraz przeglądamy, dosypujemy i to mamy już z głowy.
Mam też dwie, albo nawet kilka niestety, bo tak patrzam na dwie, ale mam też kilka roślin, które kupiłam w tych doniczkach jakby przemysłowych, plastikowych. No i nie zdążyłam ich przesadzić, więc zostają do wiosny niestety w tych doniczkach, które mają, ale teraz tylko poprzeglądam, czy właśnie nie ma tutaj jakichś jakby ubytków w liściach, czy wszystko ok jest z ziemią. Zerknę, czy właśnie nie ma jakiejś pleśni, ani niczego, czy to pod liściami, czy to właśnie w ziemi. No i wracają sobie do swoich osłonek. Dobra, słuchajcie, a to jest druga moja monstera, taka olbrzymia, która po prostu stała tam i zaczęła już wypływać, ciężko było wychodzić z kuchni. Ja nią zajęłam się już wcześniej i jak widzicie, bardzo ładnie te rzepy wyglądają. Tu mi się nie podoba ten rzep, ale będziemy coraz bardziej tutaj jakby go spinać, ale to powolutku, powolutku, gdzieś myślę miesiąc, dwa, bo już jest lepiej. O, już widzę, że można by było go bardziej. Powolutku, po parę centymetrów, że tak powiem, co parę tygodni będę po prostu go coraz bliżej, coraz bliżej. Myślę, że te też pójdą wyżej, więc będziemy go ciągnąć do palika. Więc tylko dosypię troszeczkę ziemi, dosłownie wyciągnę tutaj kilka takich wyschniętych korzeni.
Wysadzą ziemię.
Tam idzie mój pomocnik dalej, coś tutaj. Co robisz dalej, pomocniku?
Myję tutaj co się wysypało.
Dobra, super, dzięki za pomoc. Więc tylko dosłownie dosypię tutaj ziemię, bo ta jest już ogarnięta i zaraz będę się brała. Właśnie się zastanawiam, czy za podpięcie, czy nie podpięcie tej trzeciej monstery, bo mam trzy monstery właśnie te Deliciosa. Marzy mi się ta, teraz zapomniałam nazwy na F, na V, z tymi białymi plamami, no ale na razie muszę się zadowolić takimi.
To jest nasza kochana monsterka i bardzo ją pielęgnujemy. Tutaj ziemię. O, i widzicie, jak ziemia wygląda. Ktoś nie widział trawę na ziemi, to tak wygląda. Ciemno, co nie? Uuu, ciemno. Jak duchy tam by były. Ale tam nie ma duchów. Spokojnie. Mam taki upał tutaj. Uuu, dla kwiatków.
No i tu nam się pojawił mały problem, bo kilka liści jest tej samej wysokości, także dam im chwilę, bo one się zaraz poustawiają tam do światła, Jezu, jakie one są wielkie. Więc one się nam tutaj poustawiają, tu są spięte, a tu jest kilka puszczonych luzem. Zobaczymy, jak one się będą zachowywać. Najwyżej te, ja nie jestem jakąś wielką fanką tych małych liści, więc ja je często obcinam.
One nie będą się żadnie zachowywać.
Nijak się nie będą zachowywać, no zobaczymy, jak się będą, więc zostawiamy na razie monsterę w takim jakby W takim rozłożeniu i zobaczymy, co z tego będzie na wiosnę. Słuchajcie, szybki przegląd paprotki. To jest w ogóle paproć, którą chciałam wyrzucić, bo była na uschnięciu i w ogóle no, dramat i tragedia. Już byłam pewna, że ona idzie do kosza. Kupiłam odpowiedni nawóz, przestawiłam ją, zraszałam ją codziennie i mamy nie chce jej dotykać, bo to jest paproć, którą wytulił ten człowiek. Kto wytulił paprotkę?
Ja.
No i wiesz, że już jej nie wolno dotykać. A Antek ją tak wytulił, że ona prawie cała zwiędła. Znaczy dwie były, jedna zwiędła, <laughs> jedna nie przeżyła tego tulenia.
Dlaczego już nie można dotykać?
Tego nie wolno dotykać. Paprotka nie lubi, jak się dotykają i te wszystkie jasne, które widzicie, to są te, które wyrosły w tym roku, więc widzę, że wszystko jest z nią ok, także wraca z powrotem.
Wszystkie wyrosły w tym roku.
Nie. Te niektóre widzicie, tu ma na przykład ucięte, bo było całe suche. A to jest nowe, a to jest ucięte. No, więc z nią wszystko jest ok, wraca z powrotem na parapet. I słuchajcie, na tym parapecie obok tej paprotki żyje sobie pieniążek, ten, który kupiłam, pokazywałam wam na Instagramie, kupiłam go w Biedronce w koszmarnym stanie, ze zgniłymi korzeniami, dlatego jest przesadzony, mimo że niedawno był właśnie kupiony. W fatalnym stanie, połowę z niego musiałam oszkrobać i tutaj sobie jest w szpitalu, leczy się, także to jest taki mój parapet. Akurat to jest na wschód okno, więc tylko rano mają te kwiatki, takie słoneczko, tak to mają światło, ale nie jest to takie mocne światło, także idealne miejsce na właśnie taką rekonwalescencję. Także jedyny minus, że tu jest firanka, więc ja ze swojej strony prawie ich nie widzę, no ale niech sobie tam ładnie rosną. A do begonii, słuchajcie, to ja już nie mam siły, bo znowu wypuszcza kwiaty. Jedyny plus tych kwiatów jest taki, że potem z tego kwiata, jak już kwiaty obetnę, wiem, że ma pajęczynę, właśnie musimy ją obejrzeć, czy to jest złośliwa pajęczynka, czy taka domowa pajęczynka.
No to pajęczyna.
Jedyny plus, że właśnie z tego kwiatka potem wyrastają nowe 3-4 liście, także patrząc na to, że tych kwiatów jest...
No, tam może na niej chodzić mały pająk.
Może chodzić, patrząc na to, że tych kwiatów tutaj jest z 5, mogę liczyć na 15 nowych liści i już sobie muszę na listę też zapisać, że muszę kupić pędzelek, bo begonie czyści się pędzelkiem, a gdzieś posiałam ten, którym czyściłam. Ona ma bardzo zniszczone liście, ale zostawiamy te liście i je obetnę dopiero, widzicie, prawie każdy jest zniszczony, je obetnę dopiero na wiosnę, w momencie, kiedy te mi wyrosną i będą już ładne.
Zamknął oczy przed chwilką.
Patrzę, może odrobinkę tylko ziemi jej dosypię, bo właściwie taki lejek mi się zrobił od podlewania. No i słuchajcie, ostatni olbrzymi zakup, czyli monstera monkey. Ona jest Dobra, małpa z twojego pokoju, Antek, nie?
Małpa.
Jak widzicie, biedactwo na samej górze ma nowego liścia, który nawet jak się rozwinie, to już jest zniszczony. Także obetniemy Cały ten pęd, przeglądniemy ją. Tutaj niektóre muszę, widzę, liście wyprostować, a bo dziurki powchodziły, także jest ich sporo. Będę wymieniać te plastikowe tutaj, które były chwytaki, na te moje rzepy. No i tutaj na dole mamy takie zżółknięte liście, nawet bardzo zżółknięte, także przeglądamy. Słucham, oczywiście, że możesz powiedzieć, słucham.
Kiedy kończymy wreszcie to robić?
<laughs> Kiedy kończymy, to myślę, że jeszcze ten i jeszcze tylko tą kalateą się zajmiemy dzisiaj, bo robi się już ciemno. Tylko dwa kwiatki, już właściwie w tym pokoju ogarnęliśmy wszystkie, bo tam mamy, z tamtymi nic nie trzeba robić, jak już przeglądnęłam. Także szybciutko ten i mamy dwa pokoje załatwione. Zostały nam dwa, ale to już są tam w moim pokoju. O, widzicie, tutaj takie jakieś biedactwa pochowane, więc trzeba to wszystko powycinać, żeby sobie ładnie roślinka odpoczęła, żeby to, wiecie, gdzieś tam nam nie gniło i tak dalej. Przeglądnę, czy gdzieś nie ma jakichś uszkodzeń też na liściach od dołu. No i bierzemy się, już przyszedł ogrodnik. <laughs> Dobra, bierzemy się za tą monsterę.
Pięknie wygląda w ogródku. Wcześniej jesteś i pięknie wygląda zrobię.
A pokażesz nam, co to za ogródek zrobiłeś?
Proszę.
Mhm, tego jednego, no ale obróć mi tutaj. No, tego jednego liścia, co mama obcięła, wsadziłeś razem z tą karteczką, tak? I co on tutaj jeszcze ma, oprócz tego, że ma masę ziemi, którą mamie ukradłeś?
Mhm. <laughs>
<laughs> I mleko, tak? Mhm.
I ziemię.
I coś jeszcze?
I nic.
Dobrze, to rośnij.
I słuchajcie, jaką tu mam naklejkę, bo to jest monstera małpa.
I co robimy jutro z tym? Dobra, i co jutro z tym zrobimy?
Ale mówiłem, że na drugi dzień.
No to jutro, czyli?
Jutro i na drugi dzień to wyrzucamy.
Bo jest w tym
Nie wiem.
mleko i nie wytrzyma i będzie śmierdzieć bardzo. To zostaw to, żebyś sobie nie nadział się. Znaczy możesz dotknąć na górze, tylko zobacz, że można sobie nadziać rączkę na to, tak? Okej, wymieniłam, słuchajcie, patrzcie, od razu to moim zdaniem lepiej wygląda niż z tym plastikiem. Tu muszę obrócić, bo niestety minus jest tego, że to ma ten napis, ale jak to zaraz obrócę, to właśnie ustawiam to jakby tą częścią, która nie ma napisu i nie jest to aż takie widoczne, tylko muszę to przekręcić. No i ostatni kwiatek, słuchajcie, to kalatea, która... Zobaczymy, jak przeżyje. <laughs> Mam nadzieję, że przeżyje, bo jak widzicie, zrobił się całkiem ładny i pokaźny kwiat. Ale ostatnio w kilku liściach widziałam, że mi przesychają końcówki. Jest to spowodowane problemem z wilgocią. Trochę ciężko mi teraz dostosować jakby poziom nawodnienia i tak dalej, więc zobaczymy, czy mi się uda, żeby przeżyła. Oczywiście jak to ona ciągle puszcza jeszcze nowe kwiaty, więc zerkniemy. Wiem, że tutaj jest kilka, o właśnie, tu są dwa zżółknięte liście, których trzeba się pozbyć. One zżółkły głównie dlatego, że No od takiej dużej kopuły, wiecie, one nie dostają prawie w ogóle światła. Jeżeli chodzi o ziemię, a to jest bardzo ok. Nie mamy tutaj żadnych stanów, widzicie, ani żadnego grzyba, ani żadnej pleśni. Ja podlewam kwiatki, takie widzicie czarne rzeczy, zaraz zobaczę, niektóre da się czasami już poobrywać, jakieś takie uschnięte części, o, takie rzeczy. Wytniemy te 2-3 liście, przeglądnę, czy wszystko od dołu jest też ok z tymi, które tutaj są. Wydaje się, że jest wszystko ok. No i to jest koniec na dzisiaj roboty z kwiatami.
Mogę coś powiedzieć?
Słucham. A tu już zupełnie, słuchajcie, poza tematem chciałam się tylko pochwalić. Raz, a dwa, trzy i cztery. Co pokazywałam Wam na Instagramie, zasadzone od ziarenka papryki jalapeno, więc czekam na Was, kochane, czekam, czekam. No i to wszystko, słuchajcie, w dzisiejszym ogarnianiu roślin. Będę jeszcze ogarniać dwie palmy oraz... Nie, dracenę ogarnęłam, więc mam dwie palmy i jedną monsterę jeszcze, tą minimę u siebie w pokoju do ogarnięcia, ale tego już pewnie nie będę nagrywać, chyba że będę dla Was nagrywać kolejną część z tego jesiennego przygotowywania mieszkania po prostu do tej jesieni i tak dalej. I będę robić to w sypialni, to wtedy tam Wam może jeszcze nagram, jak tamte kwiaty będę ogarniać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i dla tych, którzy się interesują roślinami, to coś tam ciekawego może wychwyciliście. Ja na wiosnę wszystkie kwiaty będę przesadzać do ziemi zmieszanej z perlitem. Widzę, że o wiele lepiej mi się jakby w ogóle trzymają te kwiaty, trochę inaczej się je podlewa. No nie będę teraz zmieniać, wiecie, całego wszystkiej ziemi we wszystkich kwiatach, więc muszą sobie poczekać do jesieni. Oczywiście przestaję już je nawozić. Myślę, że jutro to będzie ostatnie podlewanie z nawożeniem. I na tym kończymy nawożenie. Podlewam wodą odstaną, więc dzisiaj sobie wleję tą wodę. Antek już się z wami żegna. Tak?
Pa, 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 pa.
Dobra, super, papa! Także ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że film się wam podobał. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli tak było. Jeżeli macie jakieś porady dla mnie, to oczywiście piszcie, bardzo chętnie poczytam i do zobaczenia już w najbliższym filmie. Pa!